Bronić Polski, ale wiem, że tego nie zrobi, ponieważ prowadzą poddańczą politykę Niemcom.
Co na to poseł Marek Balt? Ursula von der Leyen powinna przeprosić?
Oczywiście powinna być nota dyplomatyczna z tej strony, ale to nie jest pierwszy przypadek, ale teraz...
No to pytanie jest, jak zachowa się teraz Lewica, panie pośle. Ja mam pytanie, czy Lewica, czy polscy przedstawiciele Lewicy także wystosują żądanie oficjalne do von der Leyen, aby przeprosiła w takiej samej formie, w jakiej zamieściła kłamstwo historyczne? Bo to jest bardzo ważne. Żadne edytowanie nie będzie miało takiego wydźwięku, żadne poprawki edytorskie, jak oficjalne żądanie przeprosin.
Panie pośle, dajmy odnieść się panu posłowi Baltowi do tej sprawy.
Bo wszystko w teorii się zgadza, tutaj w Polsce wszyscy mówią tak, a jadą tam i po prostu podkulają ogony.
Pan poseł Marek Balt.
Ale nikt nie podkula ogonów. Na pewno będziemy dyskutowali na temat działań, które zostaną przez nas podjęte
Nie, dyskutować można o pogodzie, ale to jest bardzo ważne, konkret.
Panie pośle, ale sekundkę, dajmy powiedzieć panu posłowi.
z naszej grupy, no ale ja nie będę odpowiadał za innych członków polskiej delegacji. Musimy tą sprawę przedyskutować, zobaczyć, jak ona się rozwinie i będziemy podejmowali w tej sprawie działania. Na dzień dzisiejszy przypomnę, że również inne głowy państw popełniały takie gafy. Nie chcę nikogo obrazić, ale wydaje mi się, że nawet chyba prezydent Stanów Zjednoczonych kiedyś jakąś gafę w tej sprawie popełnił.
Panie pośle, ja wejdę w słowo. Ale panie pośle, czy w takim razie w pana ocenie to nie powinno być tak, że dzisiaj wszyscy ponad podziałami politycznymi powinni wystosować żądanie przeprosin do szefowej Komisji Europejskiej?
Myślę, że w tej sprawie powinny się wypowiedzieć odpowiednie władze w sposób należyty, zapewnić jasność przekazu politycznego i medialnego w przestrzeni publicznej.
A czy Radosław Sikorski w takim razie w sposób taki satysfakcjonujący dla pana odniósł się do tej sprawy?
Ja przyznam się szczerze, że o tej sprawie dowiedziałem się od panów dzisiaj. Muszę się zapoznać
To w takim razie ja mam propozycję. Proszę o...
z materiałami medialnymi, no ale dzisiaj nie śledziłem mediów cały dzień, ani wczoraj. Przepraszam, miałem inne obowiązki, <clears throat> miałem spotkania. Nie byłem w stanie nawet wiedzieć, że coś takiego się dzieje.
To, panie pośle, zanim poseł Tarczyński, poproszę o materiał jeszcze raz pokazujący stanowisko Radosława Sikorskiego, ministra spraw zagranicznych.
A państwo mnie nie poinformowaliście wcześniej o tematyce dzisiejszej rozmowy.
Nie wiem, po co ja teraz ugotowałam. No co tam
Pisząc o nazistowskim obozie zagłady w Auschwitz, należy wskazywać, że powstał pod niemiecką okupacją. Informacja w mediach społecznościowych Komisji Europejskiej będzie doprecyzowana, ale szkoda, że polski komisarz Unii Europejskiej zawczasu nie zaprezentował polskiego punktu widzenia.
Panie pośle, to pytanie do posła Balta. Czy w takim razie jest to satysfakcjonujące stanowisko polskiego rządu, jeśli chodzi o to, w jaki sposób Ursula von der Leyen i Komisja Europejska odniosła się do sprawy obozów zagłady, nazywając je polskimi obozami koncentracyjnymi?
Ten tweet nie wydaje mi się, żeby był jedyną działalnością polskiego MSZ-u. Ten tweet wskazuje na to, że polski minister spraw zagranicznych w tej sprawie odbył rozmowę i uzyskał potwierdzenie działań ze strony Komisji Europejskiej.
Nie, to jest jakaś brednia, no.
Do czasu, aż nie zapoznam się z szerszą informacją, ja nie mogę komentować czegoś, o czym nie mam więcej informacji.
Jeżeli mogę.
No naprawdę, jeden tweet to nie jest rozwiązanie tematu, ani też jakaś informacja, ale nie wykluczam, że polski minister spraw zagranicznych posiada wiedzę na temat działań, które komisja podejmie.
To w takim razie pan poseł Tarczyński.
No więc ja też dzisiaj pracowałem cały dzień, nie mamy wolnego, właśnie wróciłem z Kielc. W Kielcach mieliśmy potężne spotkanie otwarte z premierem Jarosławem Kaczyńskim. Miałem inne zadania i aktywności i naprawdę taka informacja została mi natychmiast przekazana przez moich współpracowników, którzy są bardzo wrażliwi na kwestie antypolskie. Zostałem natychmiast poinformowany przez swoich asystentów o tym, że taka produkcja, że taki film, że takie stanowisko, że taka informacja, taka forma została przez Ursulę von der Leyen opublikowana. Natychmiast zapoznałem się z treścią. To także polecam pana asystentom oraz panu, aby być bardzo wrażliwym na kwestie propolskie. Jestem przygotowany do tego, aby to skomentować. Mój komentarz jest następujący. Sikorski prowadzi i będzie prowadził, dopóki będzie ministrem, tak samo jak Tusk, politykę poddańczą Niemcom i nie tylko Niemcom, ale głównie Niemcom, bo to są ich przyjaciele polityczni.